I teraz wracamy do tematu orkiestry. A czegoś ja nie jestem takim szczęśliwym mieszkańcem Tarnogrodu i burmistrzem, że jak zdaliśmy dotację i Rada ją uchwaliła, to orkiestra nie gra. I ja się tym nie interesuję. Tylko cieszę się i idę w pochodzie na trzeciego maja i jedenastego listopada, czego nie, nie pójdę na mecz, nie pooglądam, nie pogwiżdżę i nie wydrę się na sędziego, tylko cztery razy na zebraniu i namawiać, żeby powstało, bo szkoda chłopaków juniorów, których tu przyszło trzydziestu z rodzicami i namawiać. I dzisiaj do mnie prezes klubu przynosi o rezygnacji, u mnie leży rachunek na dwadzieścia dwa tysiące siedemset z Orlika. I czego ja mam się zajmować na co dzień orkiestrą? Czego te twory, jak dostały pieniądze z gminy w formie dotacji, nie działają i nie podziękują? Tylko na co dzień ja przeżywam ich problemy. A, a, a dlatego przeżywam, bo jeszcze trochę czuję odpowiedzialność. I dobrze wiem i odpowiedziałem pani Buciorek, dzisiaj tak akurat polemika jakaś się wywiąże, bo na komisji panu powiedziałem. I z kolei znowu mnie zdziwiło pańskie pytanie, bo jeżeli pan uważa, że w przeciągu dwóch dni problem orkiestry się załatwi, to ja pana poproszę, przyjdź pan do urzędu, ja panu dam poważnie delegację i załatwi pan.
Panie
No myślę, że
Ale trzeba mieć
burmistrzu, panie
dyskutujemy.
pieniądze w ręku, żeby załatwić.
burmistrzu, to nie było dwa dni. Ja już na, nie na tej komisji społecznej, tylko na połączonych komisjach mówiłem o tym sprawie.
Zgoda. No.
Byłem u, u pana nie, tylko byłem u pana, yy, u pana zastępcy burmistrza, byłem u pani, u pani dyrektor.
No, no. Nie, ale ja na ostatniej komisji mówię, ale
To nie tak, o, że ta sprawa wybuchła nagle.
zgadzam się.
Mnie zaniepokoiła sprawa, że yy, by, nastąpił miesiąc luty i mi dano rodzice, rodzice dzieci, którzy grają w orkiestrze.
No to ja teraz panu... No.
Dali sygnał, że nie ma, nie ma tych, nie ma prób.
Tak.
Tak. No, nie wiedziałem, od kogo zacząć, zacząłem od, od pani dyrektor.
No. Ale na komisji ostatniej mówiliśmy, na ostatniej komisji mówiliśmy.
Tak, tak.
W ubiegłym tygodniu.
No ale, ale była, na pierwszej komisji była mowa, że będzie coś z tą sprawą zrobione i od marca ruszy, ruszą próby.
No, i ruszyło. No ruszyło.
Tak? No, rozma- ale wie pan, panie burmistrzu, rozmawiałem, rozmawiałem z, z kierownikiem orkiestry.
Tylko że będzie dalej do końca coś zrobione, bo sytuacja jest zła. Tak. No.
On mówi, że do tej pory nie było żadnych rozmów. No miesiąc minął i nic.
Nie było. No nie było, no bo...
No to no, teraz się w ciągu, nie wiem, miesiąc, do końca miesiąca zostało trzy dni, cztery i, i to się sprawa rozwiąże?
No, no. Nie, no ale proszę pana, nie, no, no, wszystko się musi jakoś kręcić.
M- miesiąc...
Ja, ja proszę pana, nie. To teraz ja będę szczery do bólu i powiem tak. W ubiegłym roku była jakaś kwota zapisana, nie wiem czy pan pamięta jako radny, po pewnym spotkaniu wynagrodzenia tak wzrosły, że w miesiącu czerwcu już zbrakło na orkiestrę sześć tysięcy. A umowa była taka, że tak wzrastają wynagrodzenia, że do września, radni pamiętają jak na komisjach była mowa, przetrzymają, coś dołożymy i do grudnia przyjadą. Już w czerwcu zbrakło sześć tysięcy. A problem był taki, jak pani Renata udowadnia, być może tak jest, że stawki drastycznie wzrosły, jak były miękkie projekty unijne i stawki poszybowały w górę. Więc ja uległem i na, w ubiegłym roku Rada dołożyła. W tym roku na, naplanowany budżet czterdzieści tysięcy, jak otrzymaliśmy rachunek trzy tysiące siedemset za wynagrodzenia, to proszę podzielić, wystarczy na miesięcy dziewięć.
Gdzie są zakupy, gdzie są konserwacje, czy jakiś wyjazd, czy coś takiego. Plus, plus jeszcze przyjęliśmy zasady takie, że i dalej powiem, musimy żyć w takim, w takim, w takim tym, że sportowcy na, w Tarnogrodzie doszło do przeobrażenia. Że trener coś tam ma wynagrodzenia, bo nigdzie nikt nie trenuje za darmo, ale zawodnicy nie biorą. W innych już tam klubach różnie mówią, wójtowie biorą. W Tarnogrodzie po tej reformie są problemy dlatego. Więc żadna straż nie funkcjonuje, mimo że się nazywa O S P za darmo, orkiestra nie gra za darmo. Więc ustaliliśmy w ubiegłym roku również, żeby orkiestra ochoczo grała, to będzie miała wypłacone dwa czy ileś razy diety. I tych pieniędzy zbrakło. W tym roku, jak mówię, budżet uchwalony nie pozwala grać każdego miesiąca. Więc co ja mogłem w styczniu zrobić? Powiedziałem tak. W związku z tym, że nauka w styczniu była, proszę podpisać umowy na styczeń i wypłacić. W lutym są ferie w szkole, dzieci niech mają ferie na cały luty. Od lutego, marzec, kwiecień, maj, czerwiec gramy i uczymy się, wakacje będzie przerwa i grudzień będzie przerwa. To nam pozwoli w budżecie wylądować. Chyba że Rada dołoży. Pan tam kiwa głową. Jak pan nie chce grać, nie będzie pan grał. I tego. I proszę pana, tak to jest, taka jest twarda rzeczywistość. Jeżeli ktoś uważa inaczej, proszę, bo tu pieniędzy. I jeszcze co? W ubiegłym roku ja do tego nie ma jeszcze decyzji mojej, bo nie wiem, co zrobić, proszę pana. Prowadzę rozmowy, pani Renata głową kiwnie, że prowadzimy różne rozmowy, różne scenariusze rysujemy i nie da się go w przeciągu tygodnia tego scenariusza, proszę mi wierzyć, zrobić, żeby było dobrze. Bo to, że przeszliśmy na diety i, i wypłaty dla tych, zbrakowało nam pieniędzy. W okolicach stycznia zjawił się pan dyrygent i pan Wojciech, bo rozumiem, że aktywista orkiestry grający, i powiedział tak: proszę pana, mamy wspaniały pomysł, żeby orkiestra grała ochoczo i dobrze, to, to, to będziemy na tych samych zasadach wy, wy, wynagrodzenia i tak dalej i zrobi pan jeszcze trzy wycieczki dla orkiestry, to wtedy fajnie będziemy grać i będziemy usatysfakcjonowani. No ja, ja im powiedziałem, że od takich pomysłów to mi nie trzeba, ja też mogę wymyśleć, że jak będą pieniądze dodatkowo po satysfakcji, to, to się wszyscy ucieszą. To nie jest rozwiązanie, dla mnie trzeba rozwiązania, skąd się wezmą pieniądze. Bo proszę pana, no nieraz jest życie twarde. Kilka razy jak była mowa o funkcjonowaniu orkiestry, to padała propozycja, dlaczego dzieci, które otrzymują instrumenty i naukę, nie płacą. Bo tu się tak hojnie mówi, pani Renata mówi, że kółka jeszcze są otwarte dla wszystkich dzieci. Proszę bardzo, komisja analizowała i widziała, że w tych, w tych dzieciach jest dwie grupy, gdzie jest dzieci połowa Bukowina Płusy i się zastanawiam, czy my mamy listę otwartą i hojne dla innych gmin.
Bo, bo te, no, ja, ja rozumiem, że jest piękny Dom Kultury w Tarnogrodzie, kaganiec oświaty i kultury rozszerza na cały region i na, pięknie ambicje swoje zaspokajamy. Tylko w tym tle stoją pieniądze, w których cały czas dzisiaj mówimy o tym i drżymy. No i tak, proszę pana, bo, bo a rok rocznie, pan dobrze wie i jak pan by przeczytał, budżet jest minus dwadzieścia pięć tysięcy wpisana strata w Domu Kultury, a rokrocznie wiemy, że ta strata jest większa.
Ale panie,
Tam nie jest wpisane, że nie ma kosztów Dni Tarnogrodu, Malowanego Wschodu i Sejmiku. Wie pan, jakie tam są miny w budżecie? I dlatego, proszę pana, nie podejmę decyzji dzisiaj, tylko podjąłem decyzję, żeby od marca ponowić umowy i orkiestra niech funkcjonuje. Bo proszę pana, bo to jest takie przeświadczenie. Klub da burmistrza i przychodzą działacze do burmistrza, orkiestra da do burmistrza, strażacy i kombatanci, bo jak nie da się obiadu czy czegoś, to nie przyjadą na trzeciego maja. Mówię to jasno, twardo i otwarcie, bo proszę pana, a radni każdą złotówkę śledzą i pilnują.
panie burmistrzu, ale nie można odmówić ludziom, którzy szkolą te dzieci, że są, chodzi im tylko o pieniądze.
I proszę. No.
Z tego co wiem, w lutym pracowali społecznie.
Nie, w lutym mieli nie pracować.
Ale o, próby się odbywały?
No proszę pani, no to, no to, no to ja nie wiem, no panie, ja mówię, ja nie chciałbym pilnować, kontrolować orkiestry.
No, o, no. No.
Ja, daliśmy dotację, niech orkiestra się kręci.
Ja... No i panie burmistrzu, ja rozumiem, tylko trzeba z tymi ludźmi usiąść, powiedzieć, no słuchajcie, ma, macie tak i tak.
Nie, ja jasno powiedziałem, że w lutym nie ma nauki. Pani Renata takie dostała hasło, są ferie, dzieci nie przychodzą, nie uczymy w lutym i powiedziałem, powiedziałem w ubiegłym tygodniu, jeżeli Rada nam nie zwiększy środków i nic się nie zmieni, to niech nie uczą w lipcu, w sierpniu i w grudniu. Bo pieniądze się nie rodzą i, i cudów dyscypliny budżetowej nie można łamać.
Tak, ale...
No tak to wygląda, no wie pan. I proszę pana tak, do mnie przychodzi propozycja jedna i mówi tak, proszę zwolnić tego instruktora, bo źle uczy. Za chwilę przychodzi druga grupa i mówi, proszę pana, ten, ten, który już nie będę mówił, czy instruktor, czy taki, proszę go zwolnić, bo on źle, bo, bo nie ma autorytetu, bo tego, bo śmego i ja na podstawie dwóch, trzech opinii nie chcę nikogo skrzywdzić, złych wniosków nie wyciągnąć i głęboko muszę się nad tym zastanowić. Nie chciałbym tego tematu rozwiązywać. Dla mnie byłoby dobrze, żeby orkiestra po dotacji otrzymaniu funkcjonowała, nie? Taka powinna być zasada. A, ale no.
Ja bym się również cieszył, jakby funkcjonowała.
Tylko widzi pan, że to w życiu tak jest, że jak się da palec, to jest cała ręka. I jak daliśmy czterdzieści i dołożymy dwadzieścia, to tego też zbraknie. I tak to jest niestety twarde życie jest brutalne, że trzeba pilnować i kontrolować. No, no a, a dokładać chyba nie dołożymy. No tak mi się zdaje, że szansy nie ma. Sponsorów prywatnych nie znajdziemy. I to, i teraz, i teraz, no, no widzi pan. I bulwersuje sytuacja, że, na, że ktoś tam w lutym dwa razy uczył, czy trzy razy za darmo. No.
Mnie, mnie to nie, mnie to panie burmistrzu nie, nie bulwersuje.
Wypłacimy, no wypłacimy. Ja nie mówię, żeby robili za darmo.
Ja jestem pełen podziwu dla tych ludzi, że oni zapracowali społecznie.
Odpisze, ale ktoś nie chce
Nie, no ja powiedziałem, za to, co wykonali, trzeba zapłacić, a, ale trzeba, trzeba oszczędzać.
No ale oni,
Mówię,
ale oni nie chcą, żeby to zapłacić, tylko oni chcą mieć jasną, przedstawioną sytuację, jak będzie wyglądało to w dalszej przyszłości.
no to, no to, no trzeba, no, no zgadzam się, no to tak.
O, orkiestra nie powstawała dzień czasu czy dwa, żeby rozwalić ją.
Zgadzam się. No ale widzi pan, ale na razie sprowadza się do tego, że są żądania i wymagania, a, a, a tego. Ja wiem, że chodzą, grają, tutaj grają, chwała za to i dziękujemy, tylko nie chciałbym ruchami jakimiś takimi rozłożyć tego tematu.
Ja rozumiem, tak.
No, dlatego nie mówię, bo jak trzeba, ja jestem nawet, że jak trzeba na koniec roku będzie, to się dołoży coś tam, ale niech to będzie uzasadnione, jasne i czytelne. Dlatego mówię, rozwiązanie trzeba wypracować. O, i dlatego, no, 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 niech ktoś nie mówi, że, że już musiało być tak czy tak. Jak ktoś poda mi prosty sposób, jak to zrobić w klubie piłkarskim, w orkiestrze, w strażach czy tak dalej, bo ja mówię, wszędzie są wycieczki.
Ale, ale zgadza się, tylko to wszędzie trzeba szukać jak, jakiejś, na jakiejś rozmowie, rozmawiać ze strażakami, ze wszystkim, bo w końcu będzie tak, że naprawdę burmistrz będzie szedł przez miasto sam z kimś tam z radnymi, trzema, czterema w jakieś święto od, od y, kopca Kościuszki, czy u nich nie zechce przyjechać.
Proszę pana, siedzę na sejmiku sam, to i na trzeciego maja z wieńcem pójdę też.
No sejmik to się zgadza. No to nie ma sprawy.
Jeżeli takie jest podejście społeczne. No, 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 to, to jest, to mówię, nie, a nie, no właśnie nie.
No, podejście społeczne takie jest, jakie jest. No i
Dlatego, dlatego nie wszystko pieniądz i wyrachowanie i tak, i tak, tylko, tylko ja nie mówię tam, gdzie się należy, tam, gdzie ktoś swój czas poświęca pracę, a być może z tego tylko żyje, to trzeba zapłacić.